Zacznijmy może dzisiaj tak nietypowo, albo nie zaczynajmy. Przedstawiam Wam dzisiaj buty rodem z Ameryki, marka Carhartt. Model buta Hamilton, jest to wysoki but, ale na początku zobaczmy, co kryje się w tym pięknym pudełku. Otwieramy i robimy jak taka typowa blogerka modowa. Zaglądamy, co jest w środku. Oczywiście instrukcja obsługi, bo jakby mogło być inaczej, którą myślę, że mało kto kiedykolwiek przeglądał. Tu są wszystkie wskazania, przeciwwskazania, nawet jak widzicie, język polski też ma tutaj swoją stronę. Jest to strona 47 i zobaczmy, co na stronie 47 się kryje w naszym poradniku butów marki Carhartt. Pewnie wszystkie informacje dotyczące, jak dbać o obuwie, to jakie normy są, jakie normy, jakie deklaracje zgodności, jakie normy butów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Materiały wykonania, wyposażenie ochronne, cechy, czyli symbole opisane na opakowaniu, to oczywiście musi być wszystko, wszystko, wszystko ważne. Naprawdę ważne, żeby się z tym zapoznać, zobaczyć co i jak. Dobra, to nie będziemy przynudzać. Buty są pięknie, pięknie zapakowane. Jak widzicie, piękny papier, dzięki któremu wszystko wychodzi na wierzch. No i myślę, że tutaj już doskonale teraz widać, z czym przychodzimy i co tak naprawdę będziemy pokazywać. Wyciągamy pierwszego buta. No jak myślę, dobrze widzicie, but Hamilton jest ładny, jest brązowy. Skóra w całości licowa. Myślę, że tutaj dla tych wszystkich, którzy oglądają nasz kanał, to by było go dobrze widać z tej strony. Pierwsze, na co zwracamy uwagę, duży, duży znaczek Carhartt po unboxingu. Fajnie taki odciśnięty, woskowana skóra, która jest oczywiście, jakby tego mogło nie być, wodoodporna. Oczywiście skóra wodoodporna. But z wkładką antyprzebiciową, jest to but S3, ale myślę, że więcej o tym bucie powiem, jak tylko zaprezentujemy tego buta. No musimy, widzieliście jak wygląda nowy, no czas jakby 3, 2, 1 i przejść do innego rozdziału, w którym pokażemy, jak używaliśmy te buty i co postanowiliśmy z nimi zrobić.
Będzie brudno, ale trudno. Buty mają być wodoodporne, więc sprawdźmy ich wodoodporność. Tak, to jest właśnie... Myślę, że słabo widać dzięki lampie, ale to jest... Spróbujemy trochę przymknąć. A, to też nic nie da. Jesteśmy nad Odrą. Oczywiście lodu nie ma, no bo zima jest, jak widzicie wszyscy w tym roku. No i zobaczymy, jak sobie poradzą buty z taką właśnie oto głębokością. Jak widzicie, nie ma najmniejszego problemu. But jest mocno zanurzony. Idę dalej. Myślę, że do wysokości wszycia języka mogę spokojnie wejść do wody. Głębiej już będzie, po prostu woda się górą nalewała, ale tutaj nic się nie dzieje. Zobaczcie, jak głęboko but jest. But jest zanurzony w tym szlamie. No jest błocko strasznie. No ale cóż, wiecie, no warunki są różne na wielu, wielu budowach. Często pracujecie w takich warunkach, więc no myślę, że jeżeli górą mi się nie naleje woda, no to sami widzicie, na jakiej głębokości teraz jestem. I oczywiście sznurówka będzie mokra, to nie podlega dyskusji, ale myślę, że dobrze test wodoodporności buty Carhartt sobie przejdą. O, doskonale, doskonale to wszystko widać. Co myślicie? Piękna Odra. Teraz widać chyba przy tym świetle wszystkie pryszcze, wszystkie niedogolenia, wszystko, wszystko. No ale ja nie jestem bohaterem. Tutaj dzisiaj tylko buty marki Carhartt, model Hamilton. Myślę, że i teraz w takim największym błocku. O, zawsze jako dziecko to lubiłem robić, to jest właśnie to. Każdy to chyba lubił. No w takich warunkach no buty muszą, bo przecież to nie są buty do zabawy, to nie są buty dla dzieci. Te buty muszą sobie poradzić doskonale z błockiem. No zobaczcie, co się stało. Chwilka w wodzie. Mogę powiedzieć, że but jest znowu czysty. No tam jakiś jeden bąbel został.
Jesteśmy po moczeniu w wodzie, no skóra doskonale nawet nie traci koloru. Dobrze, dobrze jest po prostu zawoskowana, dzięki czemu świetnie to wszystko widać. Dobra, to myślę, że chyba czas wracać naszą... Ach, jeszcze to błotko, no nie, no to... Każdy facet jako dziecko pewnie lubił taplać się w błocie. Dobra, wracam. Idziemy teraz Zetrzemy je trochę w trawie, żeby nie było, no w końcu to są buty robocze, a nie buty na wesele. Tak, jeszcze tutaj kilka rzeczy trzeba sprawdzić. Idziemy jeszcze tu. Zerkniemy, co tam słychać. Myślę, że to już nie ma co dalej chodzić. Jesteśmy w takiej... Myślę, że lampa tu bardzo, bardzo dużo zabiera. Jesteśmy na takiej główce nad Odrą. Okolice Nowej Soli, województwo lubuskie. Odpalamy, wracamy. Zobaczymy, co buty, jak będą się czyściły pod myjką. I te buty, które dla Was trochę przetestowałem, trochę pokazałem Wam, jak się sprawdzają w różnych warunkach. Teraz Wam już pokażę taki troszkę z innej strony. Nie będę ich testował, po prostu opowiem o nich w kilku słowach, dlaczego warte są uwagi, dlaczego te buty jakby dla mnie prywatnie wpadły mi w oko i myślę, że to jest doskonały wybór dla wszystkich tych, którzy pracują w takich warunkach. Witam Was, witam i jeszcze raz witam w 399 odcinku naszej serii balticbhp.pl. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać i opowiedzieć trochę o butach marki Carhartt, butach prosto ze Stanów Zjednoczonych. Wszyscy ci, którzy oczywiście oglądają Discovery, a mało pewnie kto nie ogląda, serię poszukiwaczy złota, serię pokazującą pracowników w Stanach Zjednoczonych, na pewno rzuciło Wam się wiele razy w oko to logo. Marka Carhartt długo, długo już na rynku jest. Nie będę przytaczał tu całej historii, bo kiedyś już wcześniej, kiedy gdzieś testowałem jakieś produkty marki Carhartt, to opowiadałem tam trochę dla chętnych. Możecie sobie wrócić, a kto znajdzie, jaki to jest numer odcinka, gdzie opowiadałem o Carharcie, zapraszam do skomentowania tu pod spodem. Co pierwsze rzuciło mi się, już nie powiem, jeżeli chodzi o wygląd, no bo sami przyznacie, że wygląd jest bardzo fajny, chociaż ja nie przepadam za brązowymi butami, to ten kolor przypadł mi do gustu. Pierwsze na co zwróciłem uwagę, kiedy je założyłem, to niesamowita wygoda. Niesamowita wygoda, czyli pełen komfort stopy wewnątrz. To jest akurat rozmiar 45, idealnie pasujący na moją stopę. Ja mam stopę długości 29,5 cm. To jest akurat 45, które ma 30 cm i te buty są na mnie idealne. Jest bardzo dużo miejsca tutaj na podnosek. Ten podnosek, cała w ogóle ta przednia część w środku jest wyścielona na tyle dobrze, że nie ma uczucia, że gdzieś w którymś miejscu uciska gdzieś źle dopracowane to wyścielenie, czy podnosek gdzieś dociska. Kolejną świetną rzeczą w tych butach jest ich waga. Nie zważyłem ich, ale myślę, że w opisie tego filmu dodam taką informację. Genialna, mocno woskowana skóra o właściwościach hydrofobowych. No, but S3 z oznaczeniem WR, czyli jest całkowicie wodoodporny. Jak widzieliście na filmiku wcześniej, albo dodamy go tu, tak właśnie tak jak się pluskały te buty w wodzie. Wszedłem w nich dość głęboko, jak widzieliście, dzięki, a to na wejście tak głęboko pozwolił mi język, który jest, zobaczcie, do tego momentu wszyty, więc właściwie do, powiedzmy tu, dobrze mówię, tak, tutaj do ostatniej, przedostatniej dziurki na sznurówkę można swobodnie zanurzyć tego buta i przyznacie, że to jest bardzo wysoko, no bo to jest dobrze, dobrze ponad kostkę. Nie było żadnego problemu, chodziłem w tych butach po wodzie, nie czułem żadnego dyskomfortu i było nawet ciepło, chociaż na dworze są dzisiaj 2 stopnie, więc temperatura wody no też pewnie jest gdzieś koło tego. Nie było żadnego dyskomfortu. Może gdybym postał w tej wodzie godzinę, półtorej, 2 godziny, to może ten dyskomfort bym poczuł. Jeszcze jak widzicie, są trochę brudne. Przeszły fajnie również test mycia, bo widzieliście, że były dość mocno zabłocone, więc tu takie właśnie umyłem. Oczywiście nikt tak nie, pewnie ktoś się złapał za głowę, że skórzane buty myłem na myjni samochodowej, ale ta aktywna piana plus ciśnienie skerczera nic tutaj z butami nie zrobiły. Kolejna rzecz, bo znowu odszedłem od tematu, to jest elastyczność. Elastyczność jest na tak wysokim poziomie, że Zobaczcie, co się dzieje. Tego buta bez większego problemu można zgiąć, co się fajnie przekłada na mocną amortyzację i duży, duży komfort noszenia. Antypoślizgowa podeszwa Vibram. To już się, nie powiem, że staje się to regułą, ale wielu producentów już korzysta z podeszw Vibram, ponieważ one są genialne, przeniesione z butów outdoorowych, górskich do butów roboczych, co jest myślę doskonałym rozwiązaniem. HRO, czyli but odporny na, podeszwa odporna na wysoką temperaturę, odporna na oleje i antypoślizgowa, daje im niesamowity komfort. Protektor jest bardzo wysoki, więc jak pracujecie w ciężkich warunkach, błota i tak dalej, świetnie się sprawdzi i to jest jakby podeszwa samoczyszcząca się Vibram, więc cały ten brud, nadmiar błota powinien, czy tam piachu powinien stąd wylatywać. No, wydaje mi się, że powiem jeszcze jedną rzecz, nie wydaje mi się, ale kiedy chodziłem w tych butach po betonie, po chodniku, asfalcie, bardzo fajnie jakby rozchodzi się ta siła uderzenia, kiedy stawiacie stopę. A to przez to, że ta podeszwa jest dość gruba, ten protektor też jest gruby i to wszystko wpływa na ten duży komfort noszenia. O tym jeszcze nie mówiłem, w komplecie kupując te buty dostajecie drugą parę sznurówek ciemnych. Te sznurówki te fajnie współgrają z kolorystyką buta i myślę, że tutaj, jeżeli ktoś lubi na przykład ciemne sznurówki do butów, to tamte będą fajnie pasować. Co do zabezpieczeń, jak już mówiłem, jest to but S3, całkowicie wodoodporny, posiadający membranę, która ma za zadanie wypuszczać nadmiar gorąca i nie dopuszczać do tego, żeby ta stopa w środku się pociła. Miałem okazję mieć te buty prawie 2 godziny dzisiaj na sobie i naprawdę szacun dla konstruktora tego buta, bo nie spodziewałem się, że w takim bucie, tak szczególnie wysokim, mocno związanym, nie będzie gorąco, a jednak nie było. Skóra, jak widzieliście, no przeszła przez wodę, przeszła przez pianę na myjni, przeszła przez wysokie ciśnienie i tak naprawdę, zobaczcie, nic, całkowicie nic się tutaj nie stało. Nie ma nawet jednego zadrapania. No pewnie gdzieś tam po jakimś dłuższym okresie pracy, kiedy gdzieś doszłoby do jakichś uszkodzeń, no to coś by się tam wydarzyło, no ale po tym dwugodzinnym moim teście, sprawdzaniu, no buty cały czas wyglądają jak nowe. Z zabezpieczeń oczywiście podnosek z włókna szklanego i to, o czym wspominałem, jest dużo miejsca na palce. Osoby, które lubią mieć tą przestrzeń, nie lubią mieć tych palców tam ściśniętych, te buty na pewno dedykowane są dla Was, bo no, na mnie zrobiły ogromne, ogromne wrażenie. Wewnątrz jeszcze jest niemetalowa wkładka antyprzebiciowa, która będzie dbała o to, żeby nie doszło do przebicia stopy, kiedy staniecie na czymś ostrym. Oczywiście, jeżeli dojdzie do tego, że skoczycie na gwoździa z jakiejś wysokości, no to samo przez siebie Te niemetalowe wkładki są dwie szkoły, może dwie opinie. Blacha w podeszwie lepiej zatrzyma impact stanięcia na gwoździu, bo ten nie dojdzie do przejścia gwoździa przez materiał, a wkładki niemetalowe mają to do siebie, że jednak to nie jest wstrzelenie gwoździa pod jednym kątem, tylko jak stajecie na coś, to ten ruch jest dynamiczny i ruch tego czubka ostrego gwoździa może przebić gdzieś tą wkładkę. Wewnątrz jeszcze jest taka fajna wkładka, tak fajnie wyprofilowana tutaj w tych miejscach, w których powinna być, gdzie ta stopa najbardziej potrzebuje masażu. Ciekawa, jak na tego typu buty, ciekawa, miękka wkładka. I tak jak mówię, no buty są wygodne i nie spodziewałem się, że tyle będę miał frajdy z noszenia takich butów, bo powiem szczerze, się obawiałem, że to będą ciężkie, mocne kajdany. Spróbowałem również jeździć w nich samochodem, bo często pytacie o to, jak się będzie jeździło w tych butach samochodem. Sami zobaczcie, nie ma najmniejszego problemu, żeby poruszać pedałami w samochodzie. Można jeździć śmiało, wsiadanie, wysiadanie. No buty jak są związane, to jeszcze zmniejszają tą swoją objętość. Wszyscy ci, którzy, powiem tak, poszukują bardzo fajnego buta, który wygląda nietuzinkowo, bo przyznacie, że ten Carhartt wygląda dobrze. Ciężkie warunki budowlane, oczywiście nie ma tu zabezpieczonego dodatkowo podnoska, ale to może być atutem, bo ten but nie wygląda na buta roboczego całkowicie. Wygląda jak fajny but, w którym moglibyście chodzić nawet na co dzień. A ja bym się porwał nawet o stwierdzenie, że można by w tym bucie pójść na jakąś wycieczkę i komfortowo się w nim czuć. Przypominam, bohaterem odcinka but marki Carhartt, model Hamilton S3, całkowicie wodoodporny. To logo, które tutaj widzicie tak fajnie odciśnięte, i to logo było dzisiaj głównym naszym tematem tego odcinka. Przypominam, był to odcinek 399. Ci, którzy chcą być z nami, oczywiście zapraszam do klikania dzwoneczka, klikania subskrypcji, chociaż gdzieś ostatnio czytałem i słuchałem o marketingu nowoczesnym. Subskrypcje już tak dużo nie znaczą, ale dla mnie osobiście są wszystkim. Dzięki bardzo za uwagę, trzymajcie się i zapraszam na następny odcinek, który pojawi się jeszcze w tym tygodniu. Trzymajcie się, cześć!